Cześć, z tej strony Tomek, fatfish kropka p l. Zrobimy małą rundkę, ponieważ tak, sezon pstrągowy zbliża się za dwadzieścia cztery godziny. Tak, za dwadzieścia cztery godziny. Pstrągarze odpalają. Pokażę Wam, co w naszym sklepie można znaleźć na pstrągi, na kropki, na tęczaki, na wszystkie ryby łososiowate, ponieważ coś na troć też znajdziemy. Dlatego obserwujcie, co Wam teraz pokażę. Ogumienie. Tutaj mamy różne gatunki ogumienia. Bardzo dużo to jest gumek, mm, bardziej taki okoniowo-sandaczowych, tak jak tutaj mamy Mystic Fishe, bardzo fajnie pracują. E, na pstrąga, okonia, bo to w tą stronę byśmy szli, Hitomi. Mega praca, naprawdę. Różne kolory, proszę, fiolet. Tutaj mamy karmel, motor oil. Bardzo dużo naszych klientów też to stosuje na pstrągi, właśnie te Hitomi. Czyli taka imitacja robaczka, larwy. Też fajnie ona pracuje w wodzie. O, imitacja pijawy. Mega skuteczna, naprawdę. Nie tylko na pstrągi, na okonie. E, tutaj już tylko wędkarz. Wędkarza ogranicza wyobraźnię, jeżeli chodzi o nadanie pracy. Proszę zobaczyć, tutaj mamy takiego wieloszczeta, tak to my nazywamy w akwarystyce morskiej. Wieloszczet, też fajne. Proszę. Fajna przynęta. Dużo przynęt też nam wjechało teraz na magazyn. No chłopaki walczą, walczą, ponieważ wczoraj była to dostawa. Co robi jeszcze nam flagman pod pstrąga okonka? A robi nam woblerki. Tutaj mamy woblerka. E, głębokość pracy od dwudziestu centymetrów do metra. Proszę bardzo. Troć, pstrąg. Z takich jeszcze tematów, o, Deezer, też bardzo fajny. Deezer w tym kolorze. Mocne fluo. Mniejsze. O, kwanty. Malutkie woblerki, bo to trzydzieści pięć milimetrów, pracują od zero przecinek trzy do metra i powiem wam szczerze, naprawdę bardzo dobra praca. E, tutaj nie musimy się martwić, że kupujemy woblera, który stoi, on nie pracuje, mały wobler i on się nadaje. No właśnie, ale te się nadają, proszę. Amery jeszcze w fajnej wersji kolorystycznej. To są tematy późniejsze. O, i moje ulubione spro. Ze spro mamy Ikiru. Proszę zobaczyć sobie. Tutaj mamy takie imitacje. O, proszę. Uzbrojone w kotwicę Gamakatsu. Bardzo ładny, naturalny kolor. Brown trout. Jest tutaj tych kolorów dużo i coś większego. Więc kolory naturalne. Power Catcher, czyli podmarka Spro. Proszę. Obrotóweczki z chwościkami silikonowymi. Spinery. O, a tutaj co mamy?
Tu mamy luki. Luki po shockwave'ach. Tak, wymietliście nam te shockwave'y. Nie tylko tu, ale także na magazynie. Nasz magazyn cierpi, bo nie ma shockwave'ów. Dobra. Co? Jest zimno? No to co zakładamy? Rękawiczki. Zarówno te z palcami, jak i bez palców. Fajne, bo one mają tutaj, widzicie, są gumowane. Tu jest nasz taki mały traucik. A tu mamy Trout Mastery. To jest bardziej pod Trout Area, ale bardzo wielu klientów szykuje się na dzikie pstrągi, na, potok-, na potokowe. Właśnie tutaj, w tym miejscu mamy bardzo fajne agraweczki, mamy czeburachy, które są zrobione z wolframu i malowane dodatkowo. O, i to jest fajna sprawa, to jest taka nowość, którą sobie wrzuciliśmy teraz, a mianowicie wolframowe mikrojigi. Idealne pod gumy. Potem wam pokażę te gumy, takie Trout Area. Fajne wahadłóweczki, różne kolory, różne wagi. Mamy półgramowe, półtorej gramowe, dwa i pół grama petardki. Tutaj już ten, o, jeszcze jak wam zimno, proszę bardzo, Savage jest gotowy. Przejdziemy sobie tak, dalej, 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 dalej. Tu kiedyś wrócimy, omówimy ten temat, jak będzie można łowić sumy. A widzicie? Troszkę tematów sumowych mamy. Do naszego producenta polskiego, Mikado. Tak, z Mikado też coś tutaj znajdziemy. Z Mikado znajdziemy fajne, to są akurat te boltheady, to bardziej bym w stronę, w stronę okonia szedł, ale proszę, flamenco. Flamenco. Fajny woblerek i w różnych odmianach kolorystycznych. Coś tutaj naprawdę każdy łowca znajdzie. Okoniowy. Jakiś wybór jest. Gdzieś ten Fatfish coś tam ma. Dobra. Bardzo lubię te woblery. Strike Pro to jest, jeżeli chodzi o woblery, to mój ulubiony producent. Stosuję jego i twitchingowe woblery, i tak samo i swimy. Fajna praca. O, ulubione kolory. Co tutaj znajdziemy? Mamy tutaj małe woblerki, stricte pstrągowe i wersję jakiś trout area, czyli takie mikro woblerki. To się nazywa plankton, fajna nazwa. Proszę bardzo. Jak już tu jesteśmy, to kopsniemy się do Westinka. A Westin, jeżeli chodzi o tematy pstrągowe, takie naturalesy, blood teasy. Imitacja ochotki w różnych kolorach. O, i tak samo takie piękne różowe. To jest super opcja na tęczaki. To na te wszystkie paszoki, na burdele, petarda. Z takich tematów one. Hipotezy.
Blaszki. Dużo naszych klientów lubi łowić na obrotóweczki, więc mamy i tak samo te mniejsze, większe. Jeżeli chodzi o obrotówki tutaj naszych Mikado, które są naprawdę skuteczne i tanie. Tutaj jakość, cena idą w parze. Blaszki z F C ta. Gravity Twitche. Bardzo fajne woblery twitchingowe. Jedziemy na te pstrągi. Mam tutaj strzeble, różne malowania. trzy D Stickleback, bait, przepraszam, Stickleback Twitch. Proszę, imitacja pstrąga. Tu mamy Mayfly'e, raczki, do zbrojki. Więc jeżeli ruszasz, o, i tu proszę, te kolory, czy one nie robią robotę? Chyba robią robotę. Ale to gdzieś bardziej w stronę jaśkleni. Idziemy dalej. Kto tutaj gości? Ganki. Ganki też ma bardzo fajnych, mm, parę takich swoich propozycji, które ja również, również lubię łowić, na które ja lubię również łowić. No i mamy tutaj Salmo, nasza polska chluba wędkarstwa. Salmo, Salmo, a co z Salmo mamy? Proszę. Trout Pack. Bardzo fajna opcja. Zaczynamy, nie wiemy co kupić, kupujemy sobie Trout Packa. I mój ulubiony, teraz wam to pokażę. Uwaga. Kojarzycie to? To coś, ten woblerek Sparky Shad w tym malowaniu robi robotę na dzikich górskich rzekach. Robi robotę, ponieważ jak startowaliśmy, mieliśmy pulę takich woblerków, było okolice trzystu i do każdej wędki spinningowej, która wyjeżdżała na początku tamtego roku od nas ze sklepu, dodawaliśmy gratis takiego oto Sparky Shada. Bardzo wielu klientów pytało się, czy mogą u nas go kupić, ponieważ zrobił taką robotę, że już łowią na jedną kotwicę. E, pstrągi zmasakrowały im e, te woblery, a oni łowią na jedną kotwicę i dalej na tą jedną kotwicę ładują te pstrągi. Horneciki. Podstawa. Horneciki, horneciki, horneciki. Różne rozmiary. Trójeczki, a, czwóreczki, piąteczki, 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 piąteczki. Minoły. Podstawa, proszę Państwa. Hornet minął. Bez tego nie wybieram się na pstrągi. No to już sprawa bolenia. O, proszę. A propos tych ryb łososiowatych, czyli trocie.
Wave. Czyli naprawdę, jeżeli lecisz na, na trocie, na tę bałtycką troć, wave to taki must have. Tu są wave'y siódemki w takim wyborze, wave'y dziewiątki. Na magazynie jeszcze troszkę tych wave'ów mamy, bo to są już wave'y, które najprawdopodobniej już nie są produkowane. Tu jeszcze mam troszkę Robinsona woblerkowego. Coś tam znajdziemy. Jeszcze tylko przejdziemy sobie do naszej lady, bo przy ladzie kryje się też parę takich ciekawostek. Z ciekawostek mamy tutaj naszych kolegów. Pomachajcie Państwu.
Siemanko.
Ten pan obsługuje i sprzedaje. Jak słyszycie jego głos przez telefon, to jest tutaj Adrian.
To właśnie ja jestem.
Ten pan zajmuje się obsługą zamówień internetowych, siedzi za komputerem, upgrade'uje stronę, to jest Marcin. A to jest nasz młody.
Cześć.
Dobra, i jeszcze pokażę wam tutaj ukryte za ladą, czy tam przy ladzie tematy. Water King. Powiem wam szczerze, zobaczcie to, ten robak. Jak to śmierdzi. Ja tutaj naprawdę, jak wchodzę na sklep rano, to czuję Water Kinga. Ale zobaczcie, okoń, ja już widzę te okonie. Stynka. Przepiękne kolory. Przepiękne kolory. O, tutaj naturale. Widelnica. Dla każdego coś dobrego. Troszkę Madeja. To musi być. Wahadełka pstrągowo-okoniowe. O. Okulary polaryzacyjne. Tu mamy gamaki. W ofercie mamy także i Berkleye. Mamy Savage, więc troszkę tych okularów u nas jest i one są fizycznie na stanie. No i podstawa, mepsik. Czyli jedziemy, musimy mieć wyposażoną naszą skrzyneczkę właśnie w tego typu tematy. To są tematy stricte pstrągowe, a jak już jesteśmy przy pstrągach, czyli mamy skrzyneczkę wyposażoną, potrzebujemy zakupić odpowiedni kij. Czy w Fatfishu są kije? Czy one są łowne? Tak. Mamy łowne kije. A teraz wam pokażę, jakie kije mamy. Wcześniej sobie przygotowałem, a bardziej zrobiłem taki bałagan na sklepie, e, wystawiając naszych regałów. Uwaga. A nasze regały wyglądają tak. Parę kij tutaj jest. Z naszych regałów fajne propozycje dla Was. Tu mamy kije federowe, tu mamy też miks, ale zaczniemy od firmy, firmy Flagman. Z Flagmana mamy jednostopkowe, bardzo fajne, bardzo miękkie kije Areata. Bardzo fajnie wykonane. Ja sam mam trzy takie kije, przede wszystkim stosuję je na Trout Area. Fajny, miękki kij. On ma swoją akcją, bardzo amortyzuje wszelkie odjazdy, wszelkie, wszelkie wyskoki z nadwody a, pstrągów. Kij sto osiemdziesiąt złotych. Tu już mamy oliwkę. Tu już też jest kij stricte pstrągowy. Proszę.
Stri też widzicie, bardzo, bardzo miękka praca, bardzo leciutki kij, wykonany na bardzo dobrych podzespołach. Koszt dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ten kijek ma od zero przecinek osiem do czterech gram, czyli jest to naprawdę taki ultralight. Jeżeli chcecie na lekko łowić i nie tracić tych ryb, no to tu mamy takie opcje. Idąc dalej, nasze Shimano. Z Shimano tutaj wybrałem kilka takich kijaszków, które są e, króciakami przede wszystkim. Sedona, ładne wykonanie, koreczek, ciepło. Ta sedonka tutaj ma metr sześćdziesiąt pięć i wyrzut jeden przecinek siedem. Fajny kijek, bardzo leciutki. Oprócz sedonki, o, Scimitar. Fajny kij w, w składzie jeden plus jeden. Coś z tego Scimitara można pomyśleć. Oprócz Scimitara mamy Troutmastera Technium. Też ciekawy kijek Troutmaster Technium. Potem mamy jeszcze tutaj przygotowanego kolegę, który zwie się, proszę, Force Master, też Trout Area. Też fajny kijek, lekki, delikatny, bardzo giętki. Z tej strony przygotowałem sobie S G cztery, też krótką. Krótki ultralight Savage S G cztery. Tutaj mamy wyrzut dwa do ośmiu, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Dla każdego coś dobrego. No i kwintesencja wszystkiego, czyli Gamakatsu. To są wędki przygotowane stricte pod Trout Area, pod, pod pstrągi, może nie tylko Trout Area. Nasz zaprzyjaźniony wędkarski instynkt taką wędkę już posiada, już odlicza czas, kiedy ją będzie mógł użyć. Mamy je w różnych, w różnych wagach, tak, w różnych, w różnych ciężarach wyrzutowych i długościach. Tu mamy zero przecinek osiem do siedmiu gram, metr dziewięćdziesiąt dwa długości. Proszę zobaczyć, jakie to jest wykonanie. Koreczek. Komponenty Fuji, to nic nie waży. No i kolor. To jest, powiem Wam szczerze, to jest jedyny kolor. Jedyna wędka może w takim kolorze. Są trzy rodzaje, są trzy rozmiary tych wędek. S G dwa też coś byśmy znaleźli. No, daiwa. Prorex. Proszę. Bardzo fajny kijek. Wykonany też na mega wysokiej jakości komponentach. Proszę, zobaczyć jakość.
To jest kijek, który ma wyrzut do ośmiu gram, Proreksik. Oprócz tych Prorexów mamy fajne Silver Creeki. Sam mam stricte pod, pod wahadłóweczki Silver Creeka. Tu mamy, o, i to mnie zaskoczyło. Bardzo fajny kij, Daiwy. Bardzo lekki. To jest wklejka. Ale wiecie co? To jest kij, który jest opisany do, do jeden przecinek siedem grama. Mega lekki, fajnie wykonany. I cena to jest sto czterdzieści trzy złote. Daiwa. sto czterdzieści trzy złote. Oprócz tej Daiwy na pstrągi byśmy znaleźli opcję od Spro Trout Series. Bardzo fajnie wykonana wędka. Bardzo delikatna. Też odpowiednio amortyzująca zrywy ryb. Bardzo fajnie wykonana, naprawdę. Nazywa się Tactical Trout Bait. Bardzo fajna wędka. Też cenowo dwieście pięćdziesiąt złotych. Coś jeszcze z Westina byśmy znaleźli. No i na pewno karabusy. Tak, karabusy od, od e, firmy Abu. Co byśmy sobie tutaj przygotowali pod pstrąga? Shimano, szukamy jakichś tysiączek. Z tysiączek byśmy znaleźli na pewno, widzę, że Saharkę, Katankę, Senonkę, czyli tańsze serie e, oraz serie troszkę wyższe, takie jak na przykład byśmy wzięli, o, Vanfordzik C dwa tysiące pięćset S H G, płytka szpula. Co tu jeszcze? Ultegra dwutysiączka. Na magazynie podejrzewam, że jeszcze jest troszkę więcej tych tematów. O! Vanquish dwutysiączka, petardka. To jest już pstrągowo-okoniowy killer. To jest taki must have. Jesteś pstrągarzem, jesteś okoniarzem. Bez tego nie wychodzisz z tego sklepu. Stelka dwa i pół, tysiączka. Tutaj mamy i spro, o, redarki, Abu, tematy takie jak daiwa. Bardzo dużo Daiwy czeka na wystawienie, ze względu na to, iż czekamy, aż dojdą do nas regały i zrobimy małą reorganizację sklepu, ale to, co u nas jest na stronie, to jest u nas na stanie. Oliwka. Bardzo fajna propozycja dla pstrągarzy, dla okoniarzy. To jest dwutysiączka, ja mam jeszcze tysiączki, też są u nas na miejscu. Sam łowię na tysiączkę na Trout Area, wędki pstrągowe, wędki okoniowe, bardzo lekka, ponieważ to waży okolice stu pięćdziesięciu gram. Bardzo fajna maślana praca. I co najważniejsze, ten, ta, ten kołowrotek Ma neoprenowy pokrowiec w zestawie. Dobra, widzicie mnie? Ja właśnie wyglądam tak, ponieważ nie stresuję się przed kamerą, ale dzisiaj siedziałem na lodzie, wróciłem o kiju, zmarzłem. Kolega mnie nakręcił, że jedziemy na lód, jedziemy na lód. Wysłał mi rano zdjęcia szczupaków. Nagrałem fajne ujęcia, więc na lodzie, o lodzie, przy lodzie będzie nowy materiał. Dlatego mam nadzieję, że podobało się Wam tutaj nasze spotkanie i, i, i przegląd przynęt pstrągowych, pstrągowo-okoniowych. Więc co? Jeżeli Wam się to podobało, to proszę zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i trzymajcie się. Do następnego filmu. Hej!